Siemanko, tutaj Chrisu. Witam was na KaMaLVersie w takim krótkim odcineczku z gry Surroundead. Jest to gierka w Early Accessie, w klimatach zombie, survival, post-apo. Kompletnie nie wiem, czego się po tej grze mam spodziewać, dlatego pomyślałem, że nagram wam taki krótki teścik tej gierki. I co, bez zbędnego przedłużania, klikamy sobie New i tworzymy sobie postać. Naszą postacią oczywiście będzie Chris Brutalny, bo jak żeby inaczej. Wiek dwadzieścia cztery, wybierzemy sobie jakieś kozackie włosy, niech będą fioletowe. Kozackie jakieś wąsy też nam się przydadzą. O, tatuaże, barwy wojenne i lecimy. Weźmiemy sobie poziom trudności easy, żeby szybko nie zginąć, a jednak coś, coś wam pokazać. Z tego, co już trochę o tej gierce poczytałem, to wychodzi na to, że będzie to gierka w klimatach Seven Days to Die, dayz, zombie, eksploracja, looting, strzelanie. Wiadomo, jest wiele osób, które kochają takie klimaty, więc myślę, że odcineczek wam się spodoba. Day Survived one. Jesteśmy już na mapce. Ej, ta grafika wygląda całkiem przyjemnie. Jednoznacznie kojarzy mi się to z Valheimem albo Unturned. Swoją drogą z Unturned mieliśmy nagrywać odcinki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tymczasem rozejrzyjmy się tutaj. Mamy jakiś opuszczony dom. Tutaj nic nie ma. Lone Country Cottage. Przeszukajmy sobie szafeczkę. I co my tu mamy? Mamy ubrania. Apteczkę. Apteczkę oczywiście sobie weźmiemy. Jakieś pieniądze. Nie wiem, czy pieniądze nam się tutaj przydadzą, ale... Ale weźmy na wszelki wypadek. Amunicja, ja oczywiście, że się przyda. To nawet nie ma wątpliwości. Ciuchy jakieś na razie mamy. Tu jest jakaś książka chyba. Kapelusik sobie podniosę, żeby wyglądać jak cowboy. Mamy tutaj jeszcze coś ciekawego? Mamy. No więc polutujemy sobie troszeczkę. Dobra, mamy fajne rzeczy. Mamy plecaki, mamy kask, alkohol, namiot na schronienie, painkillersy.
Dobra, na razie tyle nam wystarczy, bo nie mamy miejsca w ekwipunku. Przydałaby się nam koniecznie jakaś broń, choćby jakiś nóż albo jakaś rura, cokolwiek. E, dobra, pod tabem mamy ekwipunek. Załóżmy sobie ten kask. Jest nóż, ale tym nożem nie da się atakować. Naciskam lewy przycisk myszki i kompletnie nic się nie dzieje. Ale zobaczymy, może to dopiero w kontakcie z wrogiem zadziała. No to szukamy kolejnych miejscówek. Mam nadzieję, mam szczerą nadzieję, że takie odcinki wam się spodobają. Myślę, że to jest ciekawy pomysł, aby nagrywać takie pojedyncze testy różnych gierek. Oczywiście, jeśli któraś gierka wam siądzie bardziej niż inne, to nagramy z niej serię. I myślę, że to jest ciekawy pomysł na content. Dobra, pod shiftem mamy sprinta. Soundtrack jest dosyć klimatyczny. Tam w oddali jakieś wiatraki, jakaś antena. W ogóle mamy tutaj mapkę? Mamy mapkę. Dobra, mapką zajmiemy się może później. Tymczasem polutujmy jeszcze trochę, aby mieć jak najlepszy ekwipunek. Może jakąś broń palną, kto wie. Coś czuję, że będą tu zombiaki. Opuszczone domy. Po cichutku. Powolutku. Energy drink, dobra. Zawsze coś. Zobaczmy, co jest w lodówce. Jest trochę jedzonka. Zepsutego chleba to nie chcę. Słyszę jakieś kroki. Co się dzieje? Czyżby tu był jakiś zombiak? Dokładnie tak, i już mnie zobaczyły. Więc może to jest najwyższa pora, aby się oddalić. Ej, dobra, nie da się atakować tym nożem, muszę uciekać. Wciskam lewy, nic nie działa. Prawy, prawy jest blok.
Zostaw mnie w spokoju. Dobra, zombie odpuścił. Potrzebujemy po prostu lepszej broni, bo ten nóż prawdopodobnie jest do otwierania konserw albo jakichś skrzynek, ale nie do walki. Obawiam się nieco, że ta mapa może być trochę pustawa, ale rozumiemy to, w końcu to jest earlyaccess, tak? O, ktoś się tutaj strzela. Idziemy w kierunku tej zadymy. Aha, oni strzelają do mnie. No to wesoło. Uciekaj! Szybko, painkillersy. Dobra, trzeba uważać, gdzie się tutaj chodzi, bo nie wszyscy są do nas przyjaźnie nastawieni, tak jak widać. A my nie możemy wiele zrobić bez żadnej broni. Więc musimy jej poszukać. Domyślam się, że ten odcinek może nie być taki ciekawy do oglądania. Ale tak jak już mówiłem, chciałem wam nagrać po prostu test tej gierki. Dorwałem ją na Kinguinie dosłownie za grosze, za tam złoty pięćdziesiąt czy dwa. I pomyślałem, że nagram sobie taki luźny teścik. Mam jeszcze dużo ciekawych gier w zanadrzu, jeśli chodzi o takie krótkie testy, więc myślę, że będzie ciekawie. Możemy sobie obadać pojazd, zobaczyć, czy coś jest w środku. Okej, i co my dostaliśmy? Scrap, czyli element do craftingu. Najprawdopodobniej. Dobra, chyba wróciłem się znowu do tych zabudowań, przy których byłem. Ale to nie szkodzi.
Albo to są jakieś inne? Chyba to są jakieś inne magazyny. I już zombie mnie zobaczył. Ej, naprawdę, to będzie hardkorowe w tej gierce, nie? Uciekanie przed tymi, tymi zombiakami. Szybko lód, zanim zombie mnie dorwie. Kurde, to nam się raczej nie przyda w tej chwili. Za to przyda nam się jakaś broń. Być może w tych skrzynkach tutaj cokolwiek znajdziemy ciekawego. Search crates. Krzesło wędkarskie. Kurczę, wezmę sobie kasę, bo na nic innego wziąłbym te koktajle Mołotowa, to zostawię alkohol, wezmę koktajle. I spróbuję te zombiaki spalić. Zobaczymy, jak to działa. Pod G mamy granat. No i zombiaki płoną. Rzucę im tu jeszcze jeden. Dobra, spaliły się. Elegancko. No to przynajmniej granatami ich załatwiliśmy. Miałeś coś ciekawego? Butelkę wody. Dobra, to może tą butelkę sobie podniosę. Choć picie wody od zombiaka to nie jest najlepszy pomysł. Lockpick. Mo- może scyzoryk nam się przydać. Walkie-talkie? Może weźmiemy. Nie wiem, co mam tutaj zbierać tak do końca, ponieważ tak jak mówiłem, gram w to dosłownie pierwszy raz. Drugi, nie licząc testowego nagrania. Kasy nigdy za dużo. Ammo crate, no ale jak nie mam ammo, to nam się raczej nie przyda. No nie mam niestety miejsca w ekwipunku. Więc może, może spróbuję sobie gdzieś tu w okolicy, w tym lasku, rozstawić sobie namiot. I to będzie nasze takie tymczasowe schronienie. Gdzieś tutaj pod drzewami, przy drodze. Tab. Postawimy sobie namiot może gdzieś jednak trochę dalej od drogi.
Tutaj będzie dobre miejsce. No i dobra, możemy się tu przespać. It's too early to sleep. Dobra, czyli spać możemy dopiero po dziewiętnastej trzydzieści. Tylko jak tu sprawdzić, która jest godzina? Czy jesteśmy zdani na własną orientację? Chyba w tej chwili tak. No więc skoro teren jest bezpieczny, to sobie jeszcze... O, jednak nie do końca taki bezpieczny, ale ten zombie pełza, on jest powolny, więc... Yy, może nie będzie tak źle. Tu nic nie ma. Tu już wszystko zbadałem. Chyba tak jednak. Więc użyję jeszcze sobie jednych painkillersów. I lecimy dalej. No moim celem w tym odcinku jest zdobyć jakąś broń palną i zobaczyć, jak się strzela. Zobaczymy, czy nam się to uda. I tak, powiem wam, mamy trzynaście minut yy, nagrania w tej chwili. I powiem wam, że jakby tutaj ekipą się zebrać, to myślę, że byłoby całkiem fajnie, a przede wszystkim zabawnie. No bo jest klimacik, widzicie, jest taki typowy klimacik apokalipsy zombie tutaj. No, ludzie prawdę pisali, przypomina to dosyć mocno Seven Days to Die i inne tego typu gierki. Rozbierzmy sobie ten samochód jeszcze. Widzę przed nami jeszcze rozbity wóz strażacki i zombiaki. Spróbujmy je sobie ominąć. Ta mapa wydaje się nieco pustawa, aczkolwiek możemy to wybaczyć, ponieważ jak już mówiłem, gierka jest dopiero w early accessie. Więc domyślam się, że mapa będzie się tutaj rozbudowywać. Movement jest dosyć przyjemny, na pewno nie jest to drewno, jak to bywa nieraz w tego typu gierkach. Może uda się po cichu wejść do tych domków.
Mam nadzieję, że nas nie zobaczą za szybko, zwłaszcza takich bezbronnych. Mamy rurę, jest dobrze. Zróbmy porządek w ekwipunku i ją sobie zabierzmy. Gunpowder może do tej amunicji też się przyda. Metalowy płot, szafka. Ej, mamy tu całkiem sporo możliwości z tego, co ja widzę w tej gierce. Może faktycznie będzie tak, że na jednym odcinku to to się nie skończy. Hmm, ciuchów raczej nie będę zabierał. Sprawdźmy, co jest w tej kasetce. Albo w biurku. Miejmy nadzieję, że jakiś pistolet. Jest nóż myśliwski. Więc tego chyba sobie wywalę i wezmę nóż myśliwski. Dobra, tym nożem da się atakować. Spróbujemy sobie zaraz jakiegoś zombiaka tutaj zaatakować, tylko polutujmy sobie na spokojnie. Gotowane mięso, no to wymienię je za ten gunpowder. Zjedzmy może sobie coś, wypijmy energy drinka. Dobra, w końcu mamy jakąś broń, z którą możemy coś podziałać. Kasę zabieramy. Jedzonko też. Jedzonka w takich grach nigdy za dużo. No i w sumie nic takiego bardzo ciekawego oprócz tego noża to tu nie było. Więc pójdziemy sobie w jeszcze jedno miejsce. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej gierce, bo jestem bardzo ciekaw, tak szczerze. I co w ogóle myślicie o moim pomyśle o nagrywaniu testów różnych takich gierek tego typu. Pojedyncze odcinki, szybki teścik poglądowy, aby zobaczyć, jak to wygląda. Tam są ci rewolwerowcy, to się tam nie zbliżam. Okej, całkiem jest satysfakcjonujące to zabijanie zombiaków z noża myśliwskiego.
Zregenerujmy sobie troszkę staminę. Jest klimacik, jest klimacik. Ja lubię takie gierki. Mimo że wiadomo, nie jest to gierka jakichś wysokich lotów. Ale, ale, jak za tą cenę kilku złotych, to naprawdę warto. Choćby żeby sobie pochodzić na luzie po mapie. Miałeś coś ciekawego? Kasa. Kasa się przydaje zawsze. Nareszcie nie jesteśmy bezbronni. Jeszcze więcej money, money. Jestem ciekawy, po co nam ta kasa? Czy tutaj gdzieś jest jakiś handlarz? Albo jakaś baza, czy coś takiego? Co ty miałeś? Smartphone. Smartfona bierzemy. Jest topór strażacki, już widzę na ścianie. Może w tych walizkach coś będzie ciekawego. Kurczę, topór strażacki jest. Yy, ale nie wiem, czy chcę go teraz zabierać, bo nie mamy, nie mamy miejsca zbytnio. Jest też kilof. Ja szukam jakiejś broni palnej, aby wam pokazać, jak się strzela tutaj. Ale może to wcale nie być takie ładne, ła-, łatwe zadanie. Baseball w śmieciach, akumulator. Kurczę, no nie mamy miejsca na takie rzeczy, no dobra. Jak będziemy kiedyś grać na poważnie, to może się tym zajmę. Teraz bardzo chciałbym znaleźć jakiś pistolet. O, mamy porządny plecak. Mamy porządny plecak. Generator. Drewno sobie może wezmę. Dobra, no przejdziemy się jeszcze kawałek. Jakie animacje w ogóle. Pozabijamy jeszcze troszkę zombie. I może uda się w końcu znaleźć ten pistolet. Ja tak o tym gadam, ale naprawdę chciałbym wam to pokazać. Sam jestem w sumie ciekawy.
Znowu mało staminy. Ogólnie ja nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem tego typu survivali. Ale coraz bardziej się w to wkręcam. Dawno, dawno temu, dziesięć lat temu, dużo grałem w Infestation. Pamięta ktoś tę grę? To były czasy. Jest stacja benzynowa. Ale nie ma nic ciekawego dla nas. Może w środku? Przeszukajmy ladę sklepową. Również nic ciekawego. Samo jedzenie. A my jedzenia mamy pełno. Albo i nie pełno, bo wyrzuciłem chyba przez przypadek. A mniejsza z tym, mniejsza z tym. Odwiedzimy sobie ostatnią lokację w tym odcinku. I będziemy powoli kończyć. Albo i nie odwiedzimy, bo nas wcześniej zastrzelą. Co to za strzelanina? Kto się tu strzela? Może udałoby się ich zlikwidować i od nich przejąć właśnie tą broń. Tylko jestem ciekaw, kto to jest. Czy to są nasi sprzymierzeńcy? Czy to są jacyś bandyci? Ich jest dwóch, ja jestem sam. Ich jest trzech, ja jestem sam. Próbuję się tutaj przekraść. My już pod tym kościołem byliśmy. Ciekawe, czy uda mi się zdjąć ich po cichu. Dobra, jeden tutaj pozostał. Tamci są odwróceni. Czterech ich jest. Dobra, teraz, teraz Assassin's Creed. Teraz akcja rodem z Assassin's Creed! Chodź tu, gościu! Nie uciekaj! Ej, dobra, udało się. Mamy pistolet, mamy pistolet. Dobra, teraz ich spróbujemy załatwić. Teraz macie przesrane. Aha, nie mamy amunicji.
Inspect, no niby pokazuje, że mamy osiemnaście kulek, to nie rozumiem tego. Dobra, idziemy dalej z nożem. No siema. Ale A I tutaj to leży, nie? Dobra, to było szybkie. I oni nie mieli żadnej amunicji tutaj? Może ten ostatni coś ma. Ej, siema, zaatakujesz mnie czy nie? A, ty jesteś friendly. A kij z tobą. Dobra. No niestety nie udało nam się znaleźć amunicji, nawet od naszych tutaj przyjaciół. Więc yy, myślę, że tym zajmiemy się już w następnym odcinku, a w tym odcinku ja się będę z wami żegnał. Ja byłem Chrisu, to był kanał KaMaLVerse. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej gierki, albo zobaczyć po prostu więcej testów jakichś innych gierek na kanale, piszcie w komentarzach. Komentarze są do waszej dyspozycji. Ja się z wami żegnam, siemanko, cześć i nara. Yo.